Nauczanie domowe. 17 grudnia. Ewangelia według świętego Mateusza, rozdział 1, wersety od 1 do 17. Rodowód Jezusa Chrystusa, syna Dawida, syna Abrahama. Abraham był ojcem Izaaka. Izaak był ojcem Jakuba. Jakub ojcem Judy i jego braci. Juda zaś był ojcem Faresa i Zary, których matką była Tamar. Fares był ojcem Ezroma. Ezrom ojcem Arama, Aram ojcem Aminadaba, Aminadab ojcem Naassona, Naasson ojcem Salmona, Salmon ojcem Booza, a matką była Rahab. Booz był ojcem Obeda, a matką była Rut. Obed był ojcem Jessego, a Jesse ojcem króla Dawida. Dawid był ojcem Salomona, a matką była dawna żona Uriasza. Salomon był ojcem Roboama, Roboam ojcem Abiasza, Abiasz ojcem Asy, Asa ojcem Jozafata, Jozafat ojcem Jorama, Joram ojcem Ozjasza, Ozjasz ojcem Joatama, Joatam ojcem Achaza, Achaz ojcem Ezechiasza, Ezechiasz ojcem Manassesa, Manasses ojcem Amosa, Amos ojcem Jozjasza, Jozjasz ojcem Jechoniasza i jego braci w czasie przesiedlenia babilońskiego. Po przesiedleniu babilońskim Jechoniasz był ojcem Salatiela, Salatiel ojcem Zorobabela, Zorobabel ojcem Abiuda, Abiud ojcem Eliakima, Eliakim ojcem Azora, Azor ojcem Sadoka, Sadok ojcem Achima, Achim ojcem Eliuda, Eliud ojcem Eleazara, Eleazar ojcem Mattana, Mattan ojcem Jakuba, Jakub ojcem Józefa męża Maryi, Jakub ojcem Józefa męża Maryi, z której narodził się Jezus zwany Chrystusem. Tak więc od Abrahama do Dawida jest w sumie 14 pokoleń. Od Dawida do przesiedlenia babilońskiego 14 pokoleń. Od przesiedlenia babilońskiego do Chrystusa 14 pokoleń. Każdy człowiek ma swoją historię, tę osobistą i tę rodzinną. Najbliższa rodzina Jezusa była święta. O dalszej trudno tak powiedzieć. Jezus nie wypiera się ani jednych, ani drugich. W twojej rodzinie także są święci i nieświęci. Od jednych się ucz i naśladuj ich. Tym drugim pomagaj, głosząc Ewangelię i dając wsparcie.
Wcielenie Jezusa w rodzinie ma głęboki sens. Możemy to stwierdzić i zobaczyć potwierdzenie, które Bóg daje w ten sposób. Rodzina, czyli mężczyzna, kobieta i dziecko, ma znaczenie i wartość. To, co naturalne, płciowość i płodność, jest pobłogosławione, podniesione i docenione. Rola mężczyzny i kobiety zostaje ugruntowana i stanowi zdrową formę realizacji powołania. W tak pojętej rodzinie pojawia się i wychowuje dziecko. Taki właśnie wzorzec kulturowy wybrał Bóg. Święty Paweł powie o tym, gdy nadeszła pełnia czasów, zesłał Bóg Syna swego. W tym właśnie modelu, w tym właśnie czasie, w tym sposobie funkcjonowania rodziny, tak właśnie rozumianej, nie inaczej. I to jest pierwsze potwierdzenie pewnego sposobu funkcjonowania, tego naturalnego, ale pobłogosławionego. I druga strona tego wcielenia w rodzinie dotyczy nas osobiście. To znaczy rodzina ciebie wychowuje, ale nie determinuje. Rodzina cię wprowadza w życie, ale nie będzie za ciebie żyła. Rodzina cię wyposaża, tak fizycznie, cieleśnie, jakoś intelektualnie, ale nie zdejmuje z ciebie odpowiedzialności za podejmowane teraz, aktualnie decyzje. Zatem rodzina jest środowiskiem, ale nie jest pułapką, nie jest więzieniem. Rodzina ma pomóc tobie funkcjonować i pewnie wiele tych funkcji należnych rodzinie, wymaganych od rodziny wypełnia. Jeżeli gdzieś są jakieś braki, są jakieś defekty, możesz to naprawić. Razem z Bogiem możesz to również zmieniać, ponieważ rodzina jest tym środowiskiem, z którego wychodzisz po to, żebyś swoją rodzinę zbudował w sposób piękny i Boży. Wcielenie w rodzinie ma sens, ale ty musisz go odkryć. Ty musisz zobaczyć wartość rodziny oraz to, co tobie rodzina dała. A być może coś, czego ty się musisz dopracować już kiedy jesteś dorosły, dojrzały, już kiedy zostawiłeś tę najbliższą rodzinę, z której wyszedłeś, za sobą, po to, żebyś ty tworzył już nową historię. Bo Jezus wciela się teraz w twoją rodzinę i to twoja rodzina jest uświęcona, podniesiona i pobłogosławiona. I kiedyś twoje dzieci będą odkrywać sens tego, że tu właśnie przyszły na świat.